Gdzie ty mnie zabrałeś, człowieku? A oni nas tu za...
Raz się żyje.
Siemanko YouTube, jak tam leci? Tutaj KONSP1RA. Dostaliśmy zaproszenie od Lost Soul Alley. Zobaczymy, czy to przetrwamy. Podobno jest to bardzo dobry dom strachu, jest tu bardzo dużo emocji i można naprawdę się bardzo przestraszyć.
Spory się można p***ać.
Jeżeli za szybko nie biegacie, to miejsce nie jest dla was.
Floriańska sześć, chodźcie z nami.
Kraków. Jesteś wolny.
Gramy na raz, dwa i po trzy.
Kto idzie pierwszy,
Kto idzie w środku? Kto idzie w środku?
Raz, dwa i po trzy.
Raz, dwa i po trzy. Ja.
Raz.
Czy ja idę w środku, bo przegrałem.
Wygrałem.
Wygrał. Albo z tyłu, jak wolisz, wybierz sobie.
Ja się bardzo boję. Na pewno wiem, że nie lubię takich rzeczy. Raz się żyje. To patrz, jak wybiega, chłopie. A zdarzyło się, że ktoś zemdlał? Ogólnie to ja mówię. Nie, ja cały czas w gardzie trzy chodzę. Nie lubię takich rzeczy, ale po, poświęcę.
Chorób, chorób serca, epilepsji, kontuzji, nic w tym stylu.
Dowiemy się na miejscu.
Dowiemy się na miejscu.
Nie, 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 nic nie było takiego.
No i wersję raczej standardową, taką zieloną, z dotykaniem bez bólu.
Tak.
A aktorzy was tam będą Znaczy, aktualnie nie mamy...
Dla niego z bólem.
A, okej, dobra, dobra, dobra.
okej.
Chodźmy to, że z dotykaniem.
Weź go czasem kopnij.
Ale to oni są normalni na to, że człowiek może się bać.
Nie powiedziałem, że są normalnie, ale... <laughs> Jak was gdzieś tam złapią, może próbować się wyrywać, ale bez odpychania, bicia.
Okej.
Tak, tak, tylko
Czyli uleg, ulegać.
Ulegasz po prostu, no.
Jakby ktoś z was chciał być wcześniej, podnosi ręce do góry i krzyczy stop, stop, stop. Czekacie, aż po taką osobę przyjdę i ją wyprowadzę, ale myślę, że...
Mam nadzieję, że nie będę pierwszą tą osobą. Najwyżej będzie śmieszny content, wynie, wyniesie mnie karetka, reanimacja, kupa już jest.
Zdarzało się.
No.
Ja mam ubezpieczenia.
Dobra, panowie, idziemy.
Dobra, idę wyje... Człowieku, jak ja już mam tego przed oczami, kur... schizy mdleje, nie? To chuj dać radę, śmieszny content dla ludzi.
Dobra,
Dobra, to już będzie jazda, na pewno.
Ja w środku.
Na razie siedźcie, nie wstawajcie i czekajcie, aż się zacznie.
Dobra.
Ty, ja już...
Musimy powoli, zagadki.
Ale uważaj, to już się na pewno zacznie, tu już się na pewno zacznie, będzie z grubej rury pewnie, później może będzie troszkę...
Stary, już powietrze, nie, nie mogę mówić.
Spokojnie, najważniejsze są zagadki, jak coś biegnie, nie uciekaj.
Ja pierdolę, ja co odjebałem. Sam bym nie przyszedł, to był mój pomysł, ale chuj, trudno. I na co my czekamy w sumie?
Żebyś podniósł ręce krzyczał stop. <laughs> Pamiętajcie, to wszystko jest sztuczne.
Tak się... O ja.
Chcesz mieć we mnie wroga?
Ja nie wiem, czy już do końca, stary, pół godziny to za dużo.
Dawaj. KONSP1RA wita. Siema.
Cześć.
Dawaj, ból na głowę.
Dawaj,
Na głowę.
Ja nie chcę.
Dawaj.
Ja pierdolę. Ja się boję.
Nic się nie ryj, nic się nie stanie.
Nie, nie, nie! Nie! Kur... Nie!
Kurwa mać! Otwórzcie!
Ratujcie mnie!
Otwórz!
Nie ma szans.
Trzymaj!
Ziemo!
Kurwa! Kurwa mać! Otwierać, bo mdleję!
Ratujcie mnie!
Nie! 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 Idźcie do nich! Kurwa! Idźcie do nich! Kurwa! Ja nie mam pieniędzy! Kurwa! Nie!
Pójdzie!
Nie! Nie! Kurwa! Gdzie? Że pomóżcie!
Ruszaj się, nie odzywaj, dopóki nie usłyszysz sygnału.
Kurwa!
Stoisz do świata Jako wszystkie worek i szukasz kolegów, jeżeli ich znajdziesz.
Dobra. Ja... Gdzie jesteś?
Nie wiem, na głowie!
Co?
Mam worek na głowie, nie wiem.
To ściągnij!
Tak, czym, jak mnie skuli?
Co?
Skuli mnie kajdankami!
Kurwa!
Ej, ja nie mogę szukać latarni!
Gdzie jest Mejo? Kurwa!
Musicie mnie...
Ty, ja pier... się wystraszyłem.
Gdzie są? Kurwa! Jak ja mam to otworzyć?
Nie wiem, jest klucz, szukajcie klucza.
On coś do mnie mówił, ale ja byłem tak przestraszony.
Weź ten, szukaj.
Patryk, gdzie ty jesteś?
Tu, chuj.
Czekaj! But, button?
Szukaj kluczy i wskazówek!
White to button!
On nie umie angielskiego!
White to button, kurwa!
Tu się coś dzieje,
Tu jest kontakt? Kur... Nie, ja tam nie idę. Czekaj, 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 czekaj.
Słuchaj, ja co tam piszę? Czyli, że musisz
Ba- przycisk jakiś.
Szukaj przycisku!
prowadzić, prowadzi do przycisku. Prowadzi do przycisku, masz kur...
Nie patrz!
Chodź tu, wiem!
A co? To...
Szukaj przycisku!
Tutaj była strzałka, poczekaj. Nie, zamknięte.
Szukaj po wszystkich ścianach.
Czekaj.
Merga, jesteś gdzieś blisko, słyszę cię.
W ścianach trzeba, może to jest gdzieś... Bo...
Jest za kartonem!
Co?
Zobacz za kartonem, jak masz napisane. Prowa... Ale tam pisze po polsku!
Ale nie pisze cardboard! Prowadzi do white, ale jak pra... Pro... Ale jak, czekaj. Prawo i prosto. No to jest prawo. Czekaj!
No,
Coś to pisze! Uwolnij go! Tym! Czekaj! Wiem! Ciągnij, Patryk, ciągnij!
Ciągnę! Mejo!
Ciągnij, ciągnij, Patryk, uwolnię cię! Ciągnij!
Ciągnę! Już nie mogę!
Jak nie mo... Kurwa, coś to idzie, ciągnij!
Tu się coś otwiera. Nie wiem, czy tu można wchodzić. Można. Ale na pewno ktoś mi zaraz tam otwiera.
Ciąg...
Kurwa, wpiąłem sobie bardziej kajdanki.
Czekaj, może gdzieś w ścianie to takie niewidoczne jest. A to?
To ja, Patryk.
I siemano.
Gdzie jesteś, kurwa?
Tu!
Jest, jest. Jak cię uwolnić mam?
Mam jakąś kartę.
Gdzie?
Ej, jest li...
Jak cię mam uwolnić?
Nie wiem, związałem się jakoś jeszcze bardziej sobie spiąłem kajdanki, nie? Jest masakra. Dobra.
Ale co mi z tej karty, jak ja nic nie widzę?
Kodowanie włączone, czemu tak?
Chyba trzeba urwać.
Na spokojnie, czekaj, weź pod...
O, jest sygnał.
Kartą uciąć chyba.
Kartą czekaj na sygnał.
To trzeba taśmą chyba. Aha, ja wiem, bo to jest na klips.
Nie tam kar kartą się otwiera drzwi tamte.
Czekaj, ja go... Czekaj, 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 czekaj.
Kartą się otwiera drzwi.
Już go uwalniam. I tyle?
Sakra jest, człowiek.
Nie, jeszcze? Tu są, czekaj, czekaj, ja wiem.
Kartą się otwiera drzwi.
Kur... To jest karabinczy.
Ja zostanę cieśni nadgarstka. <laughs> Od kajdanek, jak rogal nawijał.
To jest takie, gdzie zębami.
Psy mnie znowu skuły, nie wiem o co chodzi. Jestem w domu strachów.
Czekaj, nie widzę. Coraz bliżej.
A nie dasz rady zębami tego rozgryźć?
Nie. Kur... Bliziutko, poczekaj.
A my pies z pierwszego pokoju nie wyjdziemy.
Co to baton? I co to daje?
Bat. Światło. Ej, ale dobra, ty mnie uwolniłeś, może ja mam iść w kajdankach.
Kajdanka.
Kajdanka.
Mejo, a Mejo jeszcze!
On ma. Mejo! Dobra, idziemy do ciebie.
Patrysia uwolniłem.
Ale czekaj, bo oni mnie tu zaraz gdzieś wciągną.
Dobra.
Na sto procent.
Gdzie jest latarka? No klucz, bo sobie ten. Tu coś leży, to jest latarka? To jest latarka, tu leży, patrz.
Ty, o coś tu chodzi, coś tu chodzi.
Jest latarka.
Lata jest latarka, dobra.
I zobacz, bo tu są położone rzeczy, gdzieś jest klucz.
Pokaż ręce, jak masz.
Są tu jakieś wskazówki jeszcze?
Coś szukaj. Tak, ty myślał wskazówek.
No. Ej, tu kartę przybij.
Szukaj. Tak. Nie, jeszcze nie przybijaj!
Ale czekaj, bo... Oj. Ale czekaj, bo my nie mamy klucza do kajdanek.
Ja...
Ty! Latarka! Kamilek, czekaj!
Ja nie mam jak wstać.
Dalej, czekaj, zamykamy, bo się nie da.
Nie ma.
Zamykaj!
Ja Podnieście mnie, podnieście mnie teraz.
Dawaj do góry. Do góry.
Powolutku, raz, może boleć.
Musisz pamiętać, że ja mam kajdanki, nie mogę mnie tak za ręce ciągnąć.
Ale my nie widzimy, jak mamy szukać.
Kur...
I buta, i buta, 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 buta.
Nie bój się, nie.
Zamknęli nas, dobra, czekaj. Idziemy dalej.
Latarka jest!
Świeci.
Dawaj.
H W D P mamy!
Da się poluzować te kajdanki?
Świeć tu, świeć tu.
No nie da się!
Tu jest klucz gdzieś, albo oni...
Jedynie mogę ci...
Czekaj, czekaj, o co tu chodzi? Tu jest piłka, tu jest piłka, tu jest piłka.
No ciągnę, patrz! No ciągnę, patrz i kluczyk!
Kamilek, ciągniesz tu w dół. Tak, opuszczaj tu w dół.
Ja do góry dam.
Dawaj, bo Freddy Krueger zaraz przyjdzie.
To ja mam rozwaloną rękę.
Poczekaj.
Dostaniesz z paralizatora i się skończy.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze? To na full, podnieś to na full. Twoje na full do góry.
No to czekaj, może ja coś mogę. Dawaj, te zagadki miały być <laughs> łatwe.
Nie, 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 nie.
I teraz, dobra.
Twoja strona teraz.
Może ja zębami to wezmę.
Cio.
Pyk.
Spodziewajcie się za wiele. Dobrze, dobrze, dawaj go, bierz go, że ręką wyciągnie.
Ręką, ręką.
Otwieraj mnie, otwieraj mnie.
Czy nie jest taki dalej?
Nie, dobra, żeby się uwolnić.
Ja.
Tutaj są klucze.
A tu są drzwi.
Tu!
O, czekaj, czekaj.
To tu!
Tu gdzieś tam
Tam Freddy Krueger tam stoi.
To co, otwieramy czy nie?
Kruger. No musimy, kurwa, wyjść.
Ty, bo Freddy tu idzie, dawaj, otwieraj to.
No szybko, kurwa!
Ale to
To ja bym z
Nie!
nie jest ten klucz.
wami...
To nie jest ten klucz.
To nie tu, dobra, da, może tu, może tu, panowie.
Jak nie tu?
Dawaj, idź, idź.
Freddy!
Ja nic nie widzę.
Ej, bez jaj.
Wchodzisz tam. Co, wchodź tam.
Kurwa, ni chuj.
Gdzie jest latarka?
No jest, ale nie... Oświeci.
Popatrz, co tu jest.
Nic, żyletki.
Dobra, to są zmyłki, zamknij tą.
Daj.
Tam, tam może być pokój.
Dawaj, włazimy! KONSP1RA wjeżdża na salon!
Ty, nie ma.
Klucz, klucz!
Tu. Mam.
Jest w skrzyni.
Oddaj ty. Nie chcę. Nie.
Dobra, musimy za...
A, a, mamy tam iść.
Ja, ja sam pójdę.
Dawaj, chodź! No dajcie tutaj.
Ja, ale ja nie mam jak w tych kajdankach. Chować się.
Mamy się tu chować?
Tak. O, daj, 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 chodź tutaj, wskakuj! Skocz tu, skocz tu, skocz tu, no skocz tu.
Ja też, dawaj w dwójkę.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Ja chcę romperka.
Ja nienawidzę się tak chować, bo mi się zawsze chce wtedy lać. Ta tam jakiś chłop z siekierą tego wjeżdża na salon. On ma piłę. Ja pier... Chłop z piłą motorową, tego jeszcze nie grali, nie? Gdzie ty mnie zabrałeś, człowieku? Śmiesznie, kur... Ta człowieku, ja ci tego nigdy nie wybaczę. A oni nas tu zaje... Tego łeb nam zetnie.
Dobra,
Wychodzimy, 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 wychodzimy.
ale nie... Pomóżcie mi, pomóżcie mi wstać.
Ała, czekaj.
Widzowie, dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem i kamerzysta robi to solo.
Dobra, szukamy jakichś wskazówek. Szukamy czegoś, co nam może pomóc, czy nie?
Nie, jest dobrze. Czekaj, tu zawsze piszę, patrz, haj.
A spróbuj iść dalej. O ja.
O ja pierdolę.
My musimy iść, pamiętajcie, to jest najważniejsze.
Idź, idźcie.
Ja nie idę z wami. Czego?
Nie!
O!
No ja?
Dawaj, chodź.
Jak nie, człowieku.
Tu będzie ciemno jak...
Kamerzysta się na nas wypiął tego.
Dobra, wyłączyła nam się latarka, cofamy.
A bo dobra, nie trzymajmy się, bo wtedy w sumie nas bardziej boli jak ten. Co?
Idę z wami. No to dawaj, tylko tu będzie...
On wali farmazon jakiś, on jest z nimi.
Stary, po twojej lewej, po twojej lewej.
On jest z nimi, człowieku. To oni tu pewnie wpadną i zrobią nam kipisz na sto procent.
Daj.
Ale dobra, nie trzymajmy się w sumie, tu są drzwi. Nie.
Nie, nie, nie mam plecy.
To jakiś jungleman, człowieku.
Ciasno te kajdanki.
A on mnie ciągnie, kurwa, wiem szybciej.
Mateusz! Dawaj szybko, szybko!
Kurwa. Kurwa. Idź mi stąd. Poszedł.
Zostaw go! Zostaw go!
Poszedł mi stąd.
Puść ją! Ty jesteś sprzedawczyk! Kto idzie? Kamer...
Kurwa, idź prosto przed siebie. O idę ostatni. Nie chcę być ostatni.
Robi? Idziemy? Kamerzysta się sprzedał, on jest z nimi.
Daj mi latarkę.
Chcesz latarkę?
Nie.
Bo się boję.
To się nie bój! Tu coś wyjdzie, na pewno.
Dobra, chodź.
Weź, człowieku, ratuj, ty się sprzedałeś z nim.
Bo mnie wpierdolą tu żywcem! Za dużo stresu.
Musicie mnie podnieść zapachy.
Już, ale muszę wyjść stąd.
Ała.
Dupą.
Studnia, do studni nie wchodzimy.
A.
Jest zajebiście.
Patrz jak ja mam ciasno to, patrz jak ciasno.
Dobra, słuchajcie, może trzeba to podnieść, czy nie?
Przez studnię coś wyjdzie.
Klucz, czekaj, nie? Co to jest?
Tak, wyciągaj, wyciągaj.
Klucze do...
Coś idzie, coś idzie.
Gdzie?
Gdzie?
Znaczy coś, coś wyciąga. Tu będzie egzorcyzm, egzorcyzm.
Krzyż. O kurwa, tak.
Czyli krzyżem musisz do niego.
Tak.
Tu coś idzie. Krzyż!
Ala hamo!
Ale...
Sij mi wora! Warto! Idź mi stąd!
Uciekaj do studni, a kysz, a kysz, a kysz.
Uciekaj! Idź mi stąd!
<laughs>
Idzie.
My nawet nie mamy subskrypcji.
Alo! Ala hamora! Śniadanie i zjedz!
Najważniejsze, że prowadzi to ustawienie patetyczne, to była...
I uspo- i uspokój się!
Tu wszystko się może ruszyć.
A kysz!
A może sama wyjść do niej.
Nie.
Nie wchodzimy do studni, nie wchodzimy do studni.
To jak to nie? Nie
A nie wchodzimy.
Ale nie mamy karty, k***a.
wchodzimy, mówię. Kurwa, karta ze strachu została.
Ja musielibyście wrócić po nią.
O ja pierdolę.
Kto zgubił, ten wraca.
Nie wrócę sam.
Ja wiem, gdzie ona leży. No, w tamtym pomieszczeniu na półce.
Ale musimy wrócić?
Zostawiliście razem z kluczami.
On nas kręci.
A kysz! Idź!
Uciekaj!
Idź! Idź mi!
Dawaj, dawaj.
Ala hamora!
Mamy krzyż, cofaj się,
Idź mi!
A kysz!
do środka.
W imię smogilów, smogli i chuj go tego!
Eee, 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 eee.
Chodźcie szybko, go, go!
Uciekaj!
Piszę, są napisy, co mamy robić.
Nie wyjmuj! Nie wyjmuj!
Tak piszę.
Ale może to znaczy, że trzeba wyjąć.
Nie, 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 nie.
A tu? Don't be out. Nie wyjmuj, nie.
Karty gubią.
Maczeta!
Maczeta.
Ba, zostaw, nie możemy na pewno.
Ty, coś tu jest?
Cicho.
Kto ma latarkę?
Sygnał, cicho.
Tu coś pisze, czytaj.
Uważaj, że to chodzi.
Pomocy mit.
Pomocy mit? Mięso?
Mięso pomocy. Focus!
Tu jest coś ważnego do rozwiązania.
Stąd nie ma... Czekaj, stąd nie ma wyjścia.
Wyjścia.
Ale dobra, tu jest prąd, patrz, tu jest prąd.
Yy.
Może prąd trzeba podłączyć do tych gwoździ.
Ej, do tego...
Do gwoździ. I trzeba go usmażyć.
Spokojnie, to jest plus.
A tu, czy? A tu coś pisze z tej strony?
Tu jest plus czy minus narysowany?
Talię?
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Nie, na razie nic nie ruszaj. Tu jest, czekaj, tu coś pisze, kto mi zaświeci?
Trzeba go prądem walnąć.
Tak, trzeba go prądem pierdolić.
Ja. I teraz otworzę drzwi.
Cyk. No i co?
A, no.
Tam coś idzie! Uciekaj!
O kur... Ja pierd... Ledwo uszy...
Ledwo uszliśmy z życiem, dziękuję Lost Soul Alley na Floriańskiej sześć. Zapraszamy, polecamy. Jest zajebiście.